Cześć, siemaneczko mordeczki, ja jestem Smufek, a dzisiaj wam pokażę ciekawostki takie fajne, że zobaczycie, że będziecie w szoku, że wow! Ale na początku, zanim będzie wow, zostaw łapkę w górę i subskrypcję i dzwoneczek, żebym ja zrobił wow, jak wbijesz od razu na film o godzinie 16:00, albo jak zasubskrybujesz, walniesz dzwonek, żeby ci przyszło powiadomienie. A subskrypcja jest bardzo ważna, bo zaraz 12 tysięcy subskrypcji, mordeczko, 12 tysięcy, wiesz ile to jest? To jest 12 tysięcy, to jest dużo. <laughs> Facebook, chwila, dobra. <laughs> Instagram w opisie, Discord w opisie, miłego oglądania. Pamiętaj o subskrypcji, bo zaraz 12 tysięcy subów. Pamiętaj, widzu, pamiętaj. Mam nadzieję, że zapamiętasz. <laughs> Żeby zostawić suba, bo zaraz 12 tysięcy. <laughs> Dobra, co chciałem dzisiaj wam pokazać? Dzisiaj chciałem wam pokazać taką fajną sztuczkę, trika, jak dostać za darmo epickiego klucza. Wiem, że dużo osób chce epickie klucze, ale no nie każdego stać, żeby kupić sobie w sklepie za złotóweczki, co nie, bo można za złotóweczki kupić tutaj epickie klucze, na przykład jak ja teraz kupiłem 15 kluczy, no nie każdego na to stać, rozumiem. No mnie też nie, ale się odchamiłem, wydałem te paręnaście złotych, <laughs> boli. <laughs> Drugim sposobem, znaczy, żeby dostać epickiego klucza, to jest wejść na rynek, nie sklep, rynek, a mam tu jakieś swoje rzeczy do odebrania. Uuuu, ktoś kupił mój podpis. Chcecie kupić podpisy, to mogę ich wystawić więcej. <laughs> Dobra, mój podpis, Villager Spawner też ktoś kupił, tutaj Sellwanda widzę, że też ktoś kupił. 200 tysięcy, nieźle. Blaze Spawner kupiony, Blaze Spawner kupiony, dobra. A zobaczmy, czy w aktualnych ofertach jeszcze jest tutaj creepery są, Vexy, creepery, endermany, kill off, kill off, kill off. Fajne kill offy szóstki, polecam na rynku. Sellwandzik, Sellwandzik, okej, wszystko jest na ryneczku wystawione, fajnie. Aha, miałem wam pokazać, jak dostać epickie klucze, nie za złotówki. Wchodzicie w oferty i szukacie tutaj epickie klucze, na przykład Kizu sprzedaje za 2 miliony, tutaj epicki klucz, tutaj też są sprzedawane jakieś klucze, jak możecie sobie wszystko kupić, mordeczki, na rynku. I to nie za złotówki, tylko za gemy w grze, więc jest gitara dla osób, którzy nie mają żadnych tutaj możliwości do kupienia za złotóweczki. Dobra. Czy mamy tutaj coś jeszcze, jakieś tutaj epickie klucze fajne w jakiejś cenie, jakiś taki za 200 tysięcy znajdę? Warto szukać, bo można niekiedy znaleźć epickie klucze za grosze, dosłownie, za parę milionów. I tak jest na przykład 2 miliony, to jest jeszcze git cena, bo jak wszyscy już będą mieli pieniądze, to te gemy, te epickie klucze będą po 7 milionów, a nie po 2. Na początku edycji taki epicki klucz kosztował 800 tysięcy, więc mordeczko, opłaca się. Dobra, a kolejnym sposobem jeszcze na bardziej darmowy, bo jest taka opcja, żeby darmowego epickiego klucza zgarnąć, ale poczekajcie, otworzę sobie 5. 5 epickich sobie otworzę, zobaczymy, co mi dropnie. Ja jestem ciekawy, mam 5 epickich i grzybowe krowy. Nie fajnie, nie fajnie, nie przepadam. <laughs> Ja wolę tutaj mnożnik dostać. Dobra, widzę, że tu będzie dużo sprzedawania na rynku rzeczy, bo to trzeba sprzedać, to jest mi niepotrzebne i Gemy, 150 tysięcy, spoko. Spoko. O, 2,2 miliona mam, to fajnie, to fajnie. Dobra, co tu mamy? Gemy znowu, dobra, ostatni klucz. I proszę państwa, co mi tutaj dropnie? Mnożnik jeden przeleciał, ale no oczywiście jak przeleciał, to ja go nie dostanę. I spawner endermanów, dobra, mordeczki, mam 4 spawnery. Jak chcecie, to się zgłoście w opisie, to albo wam rozdam, albo sprzedam. I przechodzimy do sedna odcinka. Troszeczkę szybko, ja tu nie wiem, jak ja zrobię 8 minut minimum, ale jakoś będę musiał zrobić. Dobra, z kolejnym sposobem jest, tutaj idziecie tutaj na spawnie, przechodzicie gdzieś tędy jakąś ścieżką, w sumie pokażcie tą ścieżkę, jak tutaj wygląda, bo zawsze latam, a nie wiem, jak się tu przychodzi na nogach. Czekajcie, spróbujmy jako gracz bez flya tutaj się dostać. Dobra, tu jest spawn. Musimy wejść po schodkach w tym miejscu. Okej, okej. I tędy? A czekajcie, a tędy mogę? Tędy zobaczmy, spróbujmy tędy. Czy tędy ja się dostanę na tamtą miejscówę? Tędy będę szedł. I tu idę i tak, dostałem się, dobra, czyli że się da dostać tutaj bez flya. Ja myślałem, że tylko z flya mogę tutaj przelecieć, ale jednak nie, dobra. I tu mamy coś takiego jak grabarz, grabarz, klikamy prawym przyciskiem i możemy zbierać dynie. Jest to okres taki limitowany, bo to jest na czas tutaj Halloween, to jest do 20 któregoś tam, 20 czy tam któregoś listopada, nie wiem, ale to jest bardzo króciutko, więc śpieszcie się, śpieszcie się, bo zbierając dynie możecie dostać nasiona dyni, możecie dostać tak bloku trawy, spoko, stoniareczki, tutaj gemiki, fajnie, 100 tysięcy za 90 dyń. Nie mam tylu dyń, ale no trudno. Główka dynia, tutaj mamy ekskluzywny tak Halloween, diamentowy kill of 6, 5, 5, fajnie, tutaj 6 piątka też fajnie. Spoko są te kilofy i dwie piątki, no to tak mech, co nie? Ale mending niby spoko, niby nie, można to wytradować z wieśniaka. No i mamy epicki, tutaj mamy tak, magiczny klucz za 20 dyń, mamy za 25 dyń klucz spawnerów i mamy epicki klucz za 30 dyń. Jak dynie zdobyć, pewnie się spytacie, możecie maksymalnie 5 dyń zebrać tutaj na tej miejscówce, chyba na całym spawnie są porozrzucane, ale nigdzie ich nie widziałem, jak ich tutaj, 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 tutaj. Teraz też ich nie widzę, bo ktoś mi zarobił, bo trzeba tutaj się śpieszyć, bo jak ktoś wam jumnie, to tylko raz, ja tam parę razy komuś sprzed nosa zabrałem <laughs> i się cieszyłem z tego, bo byłem zadowolony, że udało mi się. I ogólnie trzeba szukać tutaj dyń. Ej, gdzie są te dynie? Halo. O, tu mamy jedną dynię. I plus 4 dynie. Z jednej dyni można dostać maksymalnie 8 dyń, więc jest spoko, czyli że w jeden dzień, jeśli będziecie mieli farta, to 5 razy 4 to jest 40 dyń możecie zdobyć i wychodzi na to, że możecie epicki klucz 1 na dzień dostać. Ja dzisiaj zebrałem już wcześniej 3 dynie, to jest piąta moja dynia, chyba prawdopodobnie to jest moja piąta dynia, zaraz sprawdzę dokładnie. Tylko jeszcze jedną dynię muszę znaleźć gdzieś, jeszcze jedna dynia gdzieś tu powinna być. Wiem, że jedna jest w tym miejscu zawsze, bo tu nikt się nie dostaje. I... O! Jeszcze jedną mogę zdobyć, czyli że... To ja wczoraj robiłem? Nie pamiętam. Ej, no w sumie nie wiem, czekajcie, może czwarta dynia?
Czwarta dynia, ale teraz lipę mam. Dobra, ostatnia dynia mi została i dwie dynie z rzędu to było po jednej dyni, więc kiepsko. Ale jeszcze jedną dynię zdobędę i będę miał fulla chyba z tego. O, tam jest ostatnia dynia. Mnie ciekawi, bo teraz dynie są z cukierkami, raz B i jestem ciekawy, czy one... Ej! Ty, złodziejaszku, ty chciał mi zarąbać sprzed nosa. <laughs> Już się zestresowałem, trzeba szybko kliknąć. I ja piątą dynię już chyba zebrałem dzisiaj, tak? 5 dyń zebranych. Czyli wczoraj zebrałem tylko 3 dynie. Ajajaj, jestem dwie dynie w plecy, to nie fajnie, nie fajnie, ale czy jeszcze gdzieś znajdę to jedną dynię? O, tu jest, tu jest, tu jest, czy już mogę jeszcze ją zebrać? Nie, limit dyń wyczerpany, czyli 5 dni możecie dziennie, maksymalnie z jednej dyni jest 8, czyli 40 maksymalnie w jeden dzień możecie zdobyć, z czego maksymalnie możecie kupić jeden epicki klucz. A ja tych dyń mam, proszę państwa, 74, czyli mogę kupić dwa epickie klucze. Kupiłem dwa epickie klucze, widzowie, za nic, w sumie za darmo dostałem epickie klucze. I ty też możesz dostać ten epicki klucz, wchodząc na spawna i robiąc, zbierając dynie. Jestem ciekawy, czy tutaj na przykład te dynie też się respią, bo tego nie wiem, czy w sensie w takim miejscu, czy ci się zrespi dynia, czy tylko w tamtej miejscówce, ale chyba tylko w tamtej miejscówce, tak mi się wydaje. I zostało mi 12 dyń, znaczy 12 dyń, 12, właśnie ile mi zostało? Możemy pisać dynia. Ile zostało mi? 14 dyń, czyli że jak jutro zbiorę 5, 16, okej, to jeszcze jutro mogę sobie epickiego klucza zgarnąć, jeżeli zdobędę 16 dyń, ale powinienem zdobyć, bo to jest easy. Dobra, ja dla was mam dwa epickie klucze, to jest dwa epickie klucze, które dzisiaj dostałem od gry. Za to, że zebrałem, to ja dla ZSU tutaj odstawię i będą do was do wygrania. Piszcie swoje niki w komentarzach, a ja wam je rozdam. O, lecisz, lecisz! No nie, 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 tak blisko, tak blisko, a tak daleko. To jest przykre, widzu. To jest bardzo przykre, dobra, co mamy tutaj? Spawner grzybowych krów, no znowu grzybowe krowy. Zgłaszaj się po spawner grzybowych krów, to może ci je dam. Musisz mnie jakoś przekonać do tego. Bo jak mnie nie przekonasz, to sobie je sprzedam. I po prostu tak będzie. Ale chciałbym jakiś magiczny, jakiś mnożnik by się przydał, bo przeleciał, przeleciał, superancko. No dupa, co tym razem slajmy, no nie fajnie, nie fajnie. Ale lipa jest, totalna lipa, że to jest masakra. Teraz będzie grzybowe krowy. Jej! Superancko. Potężny drop mi tutaj przychodzi. 50 tysięcy, nie no, to jest jakaś porażka, widzów, to jest porażka. Dobra, ostatni klucz został mi teraz w ekwipunku. I mam nadzieję, że z ostatniego klucza zostanę mnożnik. Golemy, golemy! Jest git. Jak golemy dropy, to jest spoko, to z tego się cieszę. Golemy nie dość, że są drogie, to jeszcze fajnie farmę można na nich zrobić. No i dupa, nie będę miał tutaj mnożnika dzisiaj. No chyba, żebym otworzył te klucze, ale nie, one są dla rozdania dla was, więc ja je wam, widzu, rozdam. Napisz swój nick w komentarzu, jakoś ciekawie mnie tutaj zainteresuj swoją osobą, dlaczego to akurat tobie mógłbym dać taki epicki kluczyk.
I się dogadamy, widzę, mam nadzieję, że się dogadamy. Ja dobra, ja te epickie tutaj klucze daję sobie do skrzyneczki. Patrzcie, 3 mnożniki, jestem bogaczem. Dobra, sell łądzik też będzie na sell slime. Dobra, wszystko schowajmy do Ender Chesta. Ja te zaklęte butelek muszę się pozbyć jakoś, ale no nie wiem jak. Chyba po prostu je wsadzę do skrzynki, bo po co mi one w Ender Chestie? Co nie? Dobra, gdzieś jakaś skrzynka, różne przedmioty. O, butelki exp, dobra. Halo, przełożyć się? Dobra, zostało mi tyle. Dobra, mam nadzieję, że się nie wkurzą. Tu wsadzę. <laughs> Co my tu mamy? Jakieś mamy fajne te Iron Golemy biorę. Sorry, ale taki sprzęcik to wolę mieć w Ender Chestie. <laughs> Wy pewnie też... O, bambusy urosły, czekajcie, jeszcze sobie zbiorę. Ej, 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 ej. Ktoś mi moją ścieżkę zepsuł, to była ścieżka. Właśnie w tym miejscu. Jak ja mam teraz to zebrać? Ciach, ciach. No nie, no ciężko będzie, nie chcę się. Odechciało mi się. Ktoś mi ścieżkę zniszczył. Ciach, dobra, rozwalę ją. Bum, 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 bum. Hop, niszcz się. Dobra, i teraz sobie zbiorę bambusy i se zarobię jeszcze z jakieś 30 tysięcy. Widzów, wiecie, to jest 30 tysięcy na serwerze, to jest bardzo dużo. Jeszcze to jest bardzo dużo pieniędzy, jeszcze to jest bardzo dużo pieniędzy. Chociaż no już ludzie zdobywają topki gemów. Ja mam nadzieję, że w najbliższym czasie też będę miał tą topkę, bo mam te mnożniki. Plus się powytraduję, jakoś tutaj odpalę moje stare znajomości serwerowe z topki. I może zgarnę jakiś tutaj full pieniążków za niedługo. I chciałbym, naprawdę chciałbym, bo to by było naprawdę, no, soczystym sukcesem. W tydzień full pieniędzy. No niektórzy już w 2 dni to zdobyli, ale no ja nie jestem tryhardem. I co, szanujmy się, ja nie byłbym w stanie tyle grać tutaj. Przez cały dzień? Masakra, nie dałbym rady. Ej, mam fulla, dobra, to rynek. Oferty, nie, jaki rynek? Widzicie już z przyzwyczajenia ten rynek. Za gemy, jedzenie i farma i sprzedajmy bambusiki, bambusiki i sprzedane i 30 tysięcy zarobione. Fajnie. I tak co chwilę, co nie? A wydałem tylko na to 2000. Nawet nie chyba, nawet chyba nie wydałem tylu pieniędzy na te bambusy, a tyle hajsu zgarniam z tego, że coś się opłaca. No to już skrzyneczka jeszcze jedna. Ciach! Kolejne, to już 70 tysięcy zarobione na bambusach, nic nie robiąc. O, tu jeszcze mam jakieś, to czekajcie, ja sobie schowam. Czy ja czegoś jeszcze nie zebrałem tutaj? Dobra, warto wszystko zbierać, bo to są pieniądze. Co są pieniądze? A pieniądze nie wolno przewalać. Dobra, mamy tutaj kolejne jeszcze dwa staki, dobra, wsadzamy. I cyk, sprzedane.
Sprzedane! Sprzedane tak jak ty widzę, zostać sprzedany dlatego, żebyś zostawił łapkę w górę i dzwoneczek, bo jak nie, to cię sprzedam. <laughs> Nie no, żartuję, ale zostaw tą łapkę w górę i subskrypcję, bo zaraz 12 tysięcy subów. Mam nadzieję, że wam ci się, że wam, że tobie i wam, i wam wszystkim się podobał filmik dzisiejszy. Jeśli tak, to się cieszę. Miłego oglądania. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się już jutro o godzinie 16:00. Nara!